Od jakiego czasu panu wiadomo o zaginięciu tego dokumentu, który może się okazać decydujący w tej przedmiotowej sprawie, jaką jest afera, tak zwana afera ślizowska?
Nie sądzę, aby ten dokument miał jakiekolwiek znaczenie, bo to czy pismo wpłynęło, czy nie wpłynęło, jakikolwiek może mieć wpływ na, na podejmowanie decyzji. Ta dokumentacja, która została zgromadzona zarówno przez Urząd Starostwa, jak i Zarząd Dróg Powiatowych, jakby w pełni obrazuje tą sytuację.
A czy na przykład zaginięcie dziennika korespondencji zostało gdzieś zgłoszone albo jakoś jest wyjaśnione, bądź też było wyjaśnione?
Z tego, co mnie, z tego, co mnie poinformowano, również na policję zgłoszono fakt zaginięcia tego, tego yy, jakby stwierdzenie braku tego dziennika no, nastąpiło w momencie, kiedy yy, pani Bernadeta Kuźma yy, prosiła o yy, pokazanie tego dziennika.
A kiedy to nastąpiło?
Dlaczego akurat tego dziennika? Yy, trudno mi się jakby domyślać, jaki był tego, yy, tego powód. Yy, trudno mi dzisiaj również wyjaśnić, jakby kto dzisiaj jest posiadaczem tego, yy, tego dziennika. Na policji jest złożony wniosek pana dyrektora Zagórnego o wyjaśnienie tej sprawy i w tej sprawie również prawdopodobnie toczy się postępowanie.